Jak masz trochę większego kolegę, to sobie popróbuj wtedy. I teraz patrz, popracuj na tych nogach wychodząc, bo to jak będziesz, jesteś niższy, to będzie ci łatwiej wychodzić z nogami, nie? Tu musisz być jeszcze na sekundę manekinem, nie? No, a ręka, ręka, plecy. Tylko zobacz, nie tak, a tak.
Dobra.
Zobacz, patrz, patrz.
No.
Wiesz, patrz, tylko na bark zobacz. Widzisz?
Tak.
Nie? Czyli w ten sposób.
Aha.
Ewentualnie jak tak masz, to tu naciskam.
Ale trzymałem ci rękę
Z
Dobry, dobry
już.
reguły tak
fantom,
No, trzymałem ci rękę.
sękajcie, a tu naciskam tą stronę, nie?
Bo podszedł, jak podszedłem do, jak podszedłem do ciebie, to ci podciąłem tu rękę.
Że nie, nie, nie tak. Tak na, na początek tak.
Okej.
No tego ja nie czułem.
Nie tak, tylko tak. Tak jest.
To tylko chwyciłem tak i...
No to dawaj.
I kręć. I odsuń nogą. O, i wcześniej powinieneś się obniżać, tak jak teraz na końcówce, już wcześniej.
Okej.
Im szybciej się dostosujesz, tym szybciej będziesz miał czas.
Kontrola. I to nie ma.
Nauczcie się zawsze takie coś, jak jest trochę więcej gabarytów i fajnie. Nauczcie się wychodzić z nóg. Czyli mam te wyjście, zobacz, już mam, a nawet nie robiłem tych, tych, widzieliście? Nie robiłem tego podparcia, co zyskuję. Zauważyłeś, ile zyskuję wtedy energii, a nie siły? To nie jest tak, że ja to siły użyłem. Tylko o co chodzi? Im jest wyższy gościu, ja wam coś pokażę. Piątkę przybij mocno. Ta ręka jest w miarę tak, żebyś klepnął mnie w rękę? Klepniesz? Nie, nie, nic nie, nie uderzę. E, zasada jest taka, piątkę przybijasz, jakbyś strzał dał, jakbyś dał cios, nie? Okej? Dobra, zobaczcie. E, uderz. Zobacz, jak mu trudno, jak mało mocy ma. No. A teraz pomożemy. Obniż się na nogach. Wyjdź z nóg szerzej. I teraz tak, wychodzisz z nóg, a na końcu tylko robisz sam timing. Obniż się i sam. Widzisz, jaka jest różnica? No. Teraz słuchajcie, tutaj zapamiętać, bo on jest jeszcze mały. Im jest większy, obniżacie się jak najdłużej z nóg. I uwierzcie mi, jest strzał i jest naprawdę po sprawie. I to jest przykład, jak nie mamy mocy. To jest przykład, że tak samo jest przykład, zobaczcie, jak często robimy, że mamy półdystans na przykład i ja ci pokażę. Też tak piątką możesz jako, stań szerzej, jako prawy prosty uderzysz w linii, tak? Uderz prawy, tak, ale tak energicznie, no. Mamy pęd, mamy jakąś moc, nie? Jest, nie? Uderz raz. Ciężko, nie? Jest coraz trudniej. Czyli jak jesteśmy bici, unik, ale skracamy dystans, a nie się oddalamy. Przestrzelił, ma następną szansę, następną. Co się dzieje? Na pełnej prędkości fizyki dostaje strzała, najmocniejszy. Idziemy do przeciwnika, żeby mu zabrać. Tu się ciężej bije. I teraz sportowo, na przykład mamy ręce. Zobacz, ile tracimy sportowo, ile zyskujemy systemowo. Bo to, że mnie trafisz, wiesz, że mnie położysz, albo ja wiem cię, to jest loteria.
No nie wiadomo.
Trzeba dobrze bić, nie? Jak masz ten półdystans dobry i wszystko i masz ten poziom, okej, ja mogę się fajnie bawić. Niekoniecznie z przeciwnikiem, który nic nie umie, sam za dużo. No nie wiadomo, czy na pewno padnie, jak mamy dużo łatwiejsze rzeczy, zgadza się? I też tą kontrolę zobacz, hop, hop, nie, hop, cokolwiek, zgadza się? Już mamy krótsze ruchy. I zdobywanie tych ruchów.
Prawie
Spokojnie, dopiero co więzadło leczę. Że jest prawie okej.
Lezenie wyleczysz, to przestanę chodzić.
I to są wielkie chłopy. I żebyś takiego też wywrócił, a nie powiedział, kurwa, dobra, ale jak ja? Na ulicy nie wierzysz, kurwa, dobra. Rozumiemy się? I wtedy nie zadziałają twoje sportowe rzeczy, twoje wymiany, bo będziesz się tłumaczył, dobra, ale nie był w mojej wadze. Kogo to obchodzi, jak dostaniesz pierdol? Wtedy już te rzeczy nie działają, rozumiecie? Te pewne rzeczy i tak nie zadziałają. Za, za, zadziała ilość strzałów i ilość wyłączeń. To jest jedyna szansa, tak? Wyłączeń z nóg, z góry, tak samo dół można paraliżować, jak i górę. To nam pomoże. Na pewno nie pomoże nam wymiana siła na siłę, bo jak założyliśmy, osoba cięższa jest od nas silniejsza. Już bijemy inaczej. Zrozumiano? Teraz jeszcze taką rzecz wam pomogę, każdy wam pokaże wam coś. Zrób gardę, taką podwójną. Jakbyś się, jak, yy, wyobraź sobie, że dostajesz ciosy. I dobra, i teraz patrzcie. Chciałbym, że mamy fajnie pochyloną głowę i chciałbym, żeby każdy z was tak mniej więcej uszykował gardę przede mną. Tak stoicie przodem i zróbcie gardę.
A tak samo jak on, tylko że sposób.
A tak, żeby było dobrze. Ten pamięta. Tu też. Słuchajcie, teraz wyprostujcie głowy, czym te pięści, czym te pięści, czym te pięści. Obiecuję, że nikomu nic nie zrobię. Patrz to. Nigdy nie czym pięści. Nie bój się.
Aha.
Zamknij te pięści. Zamknij. Wyobrażasz sobie, że dostajesz cios, tak? Nie, patrz.
Swoimi kostkami dostajesz, no.
Te wszystkie zęby porozpierdalasz.
No właśnie, no.
Nie bój się. Czujesz? Czyli nie trafia was wszystko, trafia w rękę, co sobie robi swoją ręką? Rozpierdalasz sobie, nie? A teraz zobaczcie, mieliśmy tą łyżkę. Zrób taką łyżkę. Przyciśnij do czoła, tak nie bój się i pochyl czoło. Nie bój się. Trzymaj tak łyżkę cały czas napiętą. Pochyl czoło jeszcze niżej. Widziałeś? Teraz tak. Co by było z tą pięścią?
No źle.
Pa panowie, na ulicy nie ma nigdzie pięści.
Pęknięty łuk.
To jest totalny pasyw. To w sporcie nawet, bo możecie nie widzieć, bo są rękawice, przykro mi, że wam nie wytłumaczyli, albo komuś nawet. Yy, to nie jest uraz. osiemdziesiąt procent osób ćwiczących też im nie tłumaczą, co się dzieje u zawodowca w rękawicach. Tam są otwarte dłonie. <laughs> To musi być amortyzacja, czyli zobacz, mamy łyżkę, która się osadza i amortyzuje i tak napnij jak masz, nie bój się. Teraz zobacz, czoło, nie bój się, napnij. Oprzyj, oprzyj. To też oprzyj, nie bój się, żeby nie uderzało. I teraz ja macham, a ty delikatnie głowę w moją stronę. To co by było z tą piąstką? Rozumiecie? Nigdy żadnych pięści. Tak było, nie? Zobaczcie, jakbym patrzcie na lustro. Ja bym się czesał, nie mogą być napięte, nawet tak luźne.
Head and shoulders.
One mają się osadzać. Tutaj, zobaczcie, każdy niech se puknie poduszkę nawet nie sztywną, ale pochyli czoło. I tak samo w drugą. Czyli podstawą w obronie jest zawsze, reasumując, dupa na dół, dłonie otwarte, ewentualnie tak, nie spinam. Na wysokości zawsze płata czołowego, nigdy tak. Ty nie masz się ścigać szybkim ciosem, tylko masz wiedzieć, że go domkniesz. Rozumiemy się, że będzie zamknięty?
A reszta, wiecie, punkty witalne i trochę szerzej stoję. Tak, nie zamykam się nigdy, stoję szerzej. Tak? Cała reszta, co się będzie dało, czy skracał będę, czy odchylał, łapał, czy będę obchodził, nie? Przykład taki na przykład. Mamy, uderz takie dwa ciosy jak na mnie, nie? Barba, ale tak zdecydowanie chciałbym. Cofam się, nie? Nie, nie, ja, jeszcze raz. Obchodzę, zobacz, zeszłem minimalnie, nie? Na wcześniej, nie wiem co, ale już mam chociażby te nasze gówno, tak? Które niby było gównem, a zobacz, jak błyskawicznie go obaliłem, nie? Stań.
Skuteczne gówno.
Teraz załóż sam założenie, jesteś w tej samej sytuacji co ja. Stań szerzej, nie bój się. Pomyśl, czym byś mnie tak szybko obalił, ewentualnie obezwładnił. Całą resztę, pomyśl, wymyśl cokolwiek. Nie musisz robić nawet.
No pomyśl.
No teraz zobacz, się siłujemy, drapiemy coś, nie? Teraz zobacz, jedno gówno, nie? Jak ja to mówię w cudzysłowie. Zobacz, nagle stoisz, już sobie nie wiadomo co zrobić. Bo mogę się sobie rzucić, przytulić, może obniżę gdzieś, będę w parter wchodził. Jest taki bezwład. A masz proste ruchy, które dają na pewno z każdym szansę. I to ci uratuje życie. Czyli będziesz w takiej chujowej sytuacji tu na macie, że będziesz wiedział, że raczej tam będzie lżej. I to się robi, stopniuje, rozumiemy się? A na początku wchodzi większa agresja, wchodzi z akcji, już nie ma na zasadzie kolego stań bokiem, ja cię przytulę, nie? A ty się uszykuj, nie? Nie, będziemy działać trochę z półautomatu, dostosowując się do szeregu sytuacji, tak? Bo zasada jest taka... Dobra, niech będzie tutaj. Że ja podejdę i nie powiem, kolego, ci wypierdolę, tak? Powiem, to jest kurwa! Widzisz, to jest moment, nie? Już są akcje. To jest duża agresja, duża adrenalina, on musi się odnaleźć. W każdym razie to się dzieje i pierwsza jest panika i też będziemy to budować, żebyście się oswajali, bo zasada jest taka, szczególnie na ulicy, w ciągu trzech sekund zawsze powtarzam, masz być większy skurwielem niż ten po drugiej stronie. Możesz się go bać, ale masz myśleć, jak go kurwa wyłączać, że go będzie bolało, bo ty wiesz, co boli w chuj i on ma czuć z tobą starcie, masz go zniechęcać, tak? Ewentualnie jak szybko przerwaliśmy, czy coś, tak jak mówiliśmy, ucieszysz się, pójdziesz do chaty, kurwa. Nikt nie każe ci odkładać kogoś na siłę, tak? Zachowaj sobie to na przyszłość, może się więcej wyćwiczysz, a może będziesz mógł rzeczywiście zabłysnąć, jak będzie przy czym, tak? Nie? Dzięki.